Dzień dobry, kochane me muchomory. Dzisiaj pogadamy o tym, jak przestać cierpieć, jak przestać czuć ból, tak? Jak przestać mieć złamane serce. Po pierwsze, po pierwsze, po pierwsze, po pierwsze, was nie da się złamać. Po prostu. Wam nie da się złamać ani serc. Po prostu was się nie da złamać, bo jesteście istotami perf, perf, perfekto. Po prostu perfekcyjnymi. I jeżeli czujesz ból, albo cierpisz, albo coś w tym stylu, to znaczy, że masz jakąś myśl w umyśle, tak? Czyli myślisz o czymś, co powoduje w ciele emocje i wtedy czujesz ten ból i cierpienie. Czyli w umyśle myślisz o czymś, o kimś, że ktoś coś zrobił, tak? I do tej myśli jeszcze opowiadasz miliony tam historii, tak? I w tej główce, w tym umyśle tworzysz tą historię, która wydziela w całym ciele energię, emocje i wtedy czujesz ból, czujesz cierpienie, tak? Bo bez tej myśli tego cierpienia nie ma. Rozumiecie? Wy musicie najpierw o czymś myśleć, żeby to potem czuć. Czyli w jednej sekundzie możesz przestać myśleć o tym i opowiadać sobie historię i w tym momencie już nie czujesz tego bólu i cierpienia. Rozumiecie? Bez myśli Nie ma bólu. Bez tego, bez tego umysłu, jak się odetniecie od tej głowy i nie, nie będziecie myśleć o różnych jakichś dziwnych sprawach, to tu w ciele nie ma możliwości, żeby ta emotion przyszła i was cokolwiek bolało, tak? Czyli wszystko, co czujesz ogólnie, to i tak jest iluzją, tak? To jest takie realne, nie? Że niby, że ty kurwa czujesz, nie? Że ty czujesz to. Ale bez, ale tej historii można opowiadać sobie latami, latami, zwłaszcza dużo starszych ludzi, gdzieś tam coś się wydarza, nie? I oni przypominają sobie o tym, rozumiecie? I już w mózgu tam się tworzy ta historia i oni mogą tak cierpieć latami, a ogólnie tutaj wszystko jest ok i tutaj się nic nie dzieje, ale oni myślą i tutaj się wydziela emocja i można tak cierpieć do usranej śmierci. Tak? Czyli po pierwsze, trzeba wyjść z roli ofiary, tak? Zrozumieć, że masz nad wszystkim kontrolę. Rozumiecie? Przynajmniej możesz zmienić myślenie. Rozumiecie? O tak. Myślisz o czymś i możesz przekierować tą myśl na coś kompletnie innego w tym momencie i wtedy już ciebie, i już wtedy jak pomyślisz o czymś fajnym, miłym i, i czymś tam, to z automatu w ciele tworzy się fajna emocja. Rozumiecie? Czyli to ty wybierasz, jak się czujesz każdego dnia i w każdym momencie możesz wybrać, jak się czuć. Rozumiecie? Czyli myślisz o jakiejś dupie i idziesz sobie do kogoś i jeszcze o tej dupie opowiadasz i tak sobie opowiadacie nawzajem o tej dupie Marynie, nie? I wtedy ty czujesz się taka wykończona Bo ty ciągle o tym myślisz, o tym jeszcze mówisz i po prostu non-stop tutaj emocje krążą, nie? Dlatego trzeba przestać myśleć o dupie Marynie, przestać dawać swojego fokusa na rzeczy, które się tam wydarzyły, bo wasze umysły połowę rzeczy i tak nie pamiętają dokładnie tak, jak to było, tylko jakieś urywy, rozumiecie? I przestać te historie przewalać znowu na kolejne momenty, bo pamiętajcie, że jest tylko tu i teraz, tak? I w każdym tu i teraz możesz zmienić wszystko. Zacząć myśleć inaczej. Zacząć mówić inaczej. Rozumiecie? Musicie spiąć dupasy i zacząć, żeby nie wiem co, żeby was tam kurwa wykręcało. Musicie zmienić myślenie. Nawet jak nie dacie rady już kurwa od razu wszystko, to przynajmniej małe kroki, bo jest tylko tu i teraz i w tu i teraz możesz zmieniać wszystko. Moment po momencie możecie zacząć wybierać inaczej. Tu wszystko możesz wybrać. Możesz wybrać. Masz myśl do dupy i masz myśl jakąś inną i to jest twój wybór, na jakiej myśli ty się dzisiaj zatrzymasz, tak? Czyli gdzie swoją uwagę przekierujesz. Jak przekierujesz na fajną myśl, to z automatu będziesz czuć się dobrze. Jak przekierujesz znowu na dupę Marynę, to znowu będziesz czuć się źle. Także ty możesz kierować tym wszystkim, płynąć, kierować, wybierać. Rozumiecie? And that's it. Bez myśli nie ma emocji. Jak jesteście odcięci od umysłu, tak? Czyli jesteście w medytacji, która nie musi być na siedząco bez ruchu, tylko medytować możesz w, w, w ruchu, w kroku, w spacerze, w jakimś różnym tam rzeczach, tak?
I możesz zmienić myślenie i możesz wybrać inaczej, tak? Czyli bez, bez, bez myśli nie ma prawa nic zaistnieć. Najpierw musisz o czymś pomyśleć. Musisz pomyśleć, że a dobra, zaraz y, zjem se coś, nie? Ty musisz najpierw pomyśleć o tym. Ja chcę coś zjeść, dobra, to chcę zjeść, okej. Tutaj idę. I to z automatu po prostu, kurwa, cię kieruje gdzie, co, jak i o której. Rozumiecie? I tak jest ze wszystkim. Czyli możesz wybrać inaczej. Rozumiecie? Macie moc, o jakiej pojęcia nie macie. Macie moc uzdrowienia. Macie moc wszystkiego. Zacząć myśleć inaczej, mówić inaczej. Z myśleniem jest czucie. Z myślą wybierasz czucie, a pamiętajcie, że jesteśmy w świecie energii. Twoje ciało też nią jest i skaczemy po różnych częstotliwościach. Czyli cały czas, kurwa, o tak o. Z momentu na moment. Możesz se skakać po różnych częstotliwościach. Myślisz do dupy, gdzieś tam zjeżdżasz. Myślisz lepiej, drz, wjeżdżasz. Myślisz tak, jesteś tu albo tam. Wybierasz gdzie. <laughs> Gdzie chcesz być w tym pięknym świecie. Także kwiatki, nie musisz czuć się do dupy. Możesz czuć się wspaniale. Także tyle chciałam Wam na chwilę obecną powiedzieć. Buziaczki, pięknego, cudownego dnia z pozytywnym myśleniem na czole. <laughs> Buzia!